Cześć, dzień dobry, jak tam po świętach? Popiliście oczywiście herbatę albo kawkę, pojedliście, na pewno pojedliście, no to teraz trochę ruchu zdrowia, żebyście zrzucili te kilogramy. Moi drodzy, mamy takiego pana prezydenta. Ja nie miałem robić tego filmu, ale postanowiłem, że zrobię, ponieważ denerwuje mnie ta sytuacja, że taki prezydent jest, a nie inny, więc trzeba trochę pojechać z grubej rury. Mamy takiego prezydenta, jakiego mamy, jedni go lubią, drudzy nie lubią, jedni kochają, inni nienawidzą. To jest pan, który zawsze podpisuje, on podpisuje to, co nie ma podpisać, no to on to podpisze. Natomiast w tym przypadku, jak już miał podpisać, no to nie podpisał. A wiecie dlaczego? Bo oni doskonale wiedzieli, oni od początku wiedzieli, że on tego nie podpisze, bo jeśli on teraz mówi, że on no nie ma nic do TVN-u, to oni wszyscy doskonale wiedzieli, że to nie przejdzie, że to po prostu nie przejdzie. Oni się nami, mną, wami, nami wszystkimi zwyczajnie bawią. To jest temat zastępczy. Zobaczcie, jest inflacja, gigantyczna inflacja. Są gigantyczne podwyżki prądu, gazu, żywności, wszystkiego, ziemi, wszystkiego, dosłownie wszystkiego, więc oni sobie wymyślają co jakiś czas jakieś tematy. Jak nie ten temat, no to sobie wymyślą panią Lampart za kilka tygodni. Przypuszczam, że będzie pani Lampart, później jakaś granica, ten, tego, zawsze jak coś się dzieje ważnego, no to oni sobie wymyślają, tak wyciągają, tak z kapelusza wyciągają i tym nas faszerują wszystkich. Po prostu no hipokryzja pełną gębą. Wiecie, tu jest drugie dno. Jeśli oni nie potrafili sobie poradzić z telewizją, z kanałem telewizyjnym, ze stacją telewizyjną, z tak małym problemem, to o zgrozo, aż nie chce mi się myśleć i wyobrażać sobie, co będzie, kiedy coś groźniejszego i coś bardziej niebezpiecznego dla nas, dla Polski przyjdzie albo będzie w Polsce i my sobie z tym na 100% nie poradzimy. Skoro my z takim małym pikusiem nie potrafimy wygrać, to nas już nie ma. Praktycznie nas już nie ma, bo to tylko pokazuje, że jesteśmy słabiakami. To tylko pokazuje, że my się nie liczymy. Oni nie potrafili sobie poradzić z tym. A co Stany Zjednoczone robią w sprawie na przykład 447? No przecież jadą po nas. Cały czas po nas jadą, więc mieliśmy taką fajną kartę przetargową. Rewelacja i nic. Ulegliśmy. Ja zaraz sobie z wami przeanalizuję wypowiedź dzisiejszą pana prezydenta. Tak po świętach zaraz sobie przyszedł i zrobił konferencję. O co chodzi z tym TVN-em? Z TVN-em chodzi o to, że on, Duda, cały czas gada jakieś głupoty, że tu, że tam, o to, to. On nie będzie w spory wchodził. Jeśli telewizja nie należy do Polski, do Polaków, jeśli ta telewizja jest drugą telewizją co do wielkości, jest w czołówce, to taka telewizja, obce kapitały, obce państwa mają realny wpływ na to, co się dzieje w Polsce, na to, co się dzieje podczas wyborów. Oni mają realny wpływ nawet na wybory prezydenckie w Polsce. No przecież panie Dudo, przecież pan o mały włos nie przegrał właśnie przez TVN z panem Trzaskowskim. No właśnie tam. No właśnie tam to było. Tam pana rywala wystrugali. Panie Dudo, No co, no okazało się, że pan Duda, wiecie, no to co my wiemy od dawna, bo my wiemy, że pan Duda jest jaki jest, natomiast no są ludzie jeszcze, którzy myśleli, że jest inaczej. No teraz pan Duda pokazał, że kim jest naprawdę. To odsłonił się, zwyczajnie pokazał tym niedowiarkom nawet. Tego aż nie da się kontynuować w sposób taki łagodny. Tutaj trzeba by pojechać naprawdę z grubej rury. Ale wiecie, o co chodzi. Pan Duda wkrótce kończy swoją drugą kadencję i teoretycznie teraz mógłby sobie robić co chce, mógłby kompletnie na nikogo nie patrzeć i robić co chce. No przecież chciał, nie? No przecież chciał robić po swojemu. Kariera prezydencka się wkrótce zakończy, więc czymś trzeba byłoby się zająć. A kariera międzynarodowa stoi otworem. No przecież pojawią się wkrótce zaproszenia na jakieś tam wykłady do Stanów, ciepła posadka. No przecież Kwaśniewski jeździ, Wałęsa jeździ, Komorowski jeździ. No to gdyby Duda teraz powiedział, albo pokazał środkowy palec Stanom, no to przecież oni by go tam nie wpuścili na żaden wykład. A ten pan musi się czymś zajmować. Albo po co też w spory z żoną wchodzić, bo przecież żona pewnie ma inny pogląd. No to po co się kłócić, no to sobie przytaknął. To jest kompromitacja. Powiem wam szczerze, tutaj nawet nie chodzi o to, o tę stację, o ten TVN, bo tutaj chodzi o to, że skoro to, o czym powiedziałem wcześniej, że skoro my nie potrafimy sobie poradzić z tak małym problemem, to rany Julek, delikatnie mówiąc, co będzie? Co będzie na przykład z tym, że my mamy armię amerykańską u nas? Jak my nie będziemy potrafili sobie ich usunąć stąd. A to jest tylko mały przykład. Ja wam, moi drodzy, teraz puszczę kilka wypowiedzi pana szanownego prezydenta Dudy. Posłuchajcie sobie.
Proszę Państwa, więc biorąc pod uwagę te wszystkie okoliczności, tak, decyzja została podjęta. Odmawiam podpisania nowelizacji ustawy o radiofonii i telewizji i kieruję ją do Sejmu do ponownego rozpatrzenia. To znaczy, że ją, proszę Państwa, wetuję. Tym samym zamykam ten temat, oddaję to Sejmowi z powrotem do rozważenia i zarazem apeluję, aby Sejm przyjął, liczę na to w miarę możliwości ponad podziałami politycznymi, bo wierzę w to,
A kiedy to ostatni raz on był taki zdecydowany? Wetuję, tak proszę państwa, ja to wetuję. Panie Duda, ja liczę na pana, że jak przyjdzie co do czego, jeśli chodzi o te sprawy, które pan Czarzasty chciałby wdrożyć w nasze życie, to pan też zawetuje, pan też powie nie, bo ja będę bronił swojego zdania, które powiedziałem podczas kampanii wyborczej, ale ten pan jest teraz, pan prezydent to jest taki teraz waleczny, taki kurczę, walczak, on będzie bronił, to nie, ja mam swoje zdanie, ja się na to nie zgadzam, ja wetuję, i ja się na to nie zgadzam i koniec, kropka, i będzie po mojemu, bo ja mam władzę, ja mam długopis i albo ja podpisuję, albo ja nie podpisuję, ale to ja rządzę. Nie będą nam obcy narzucały, co mamy mówić. A.
Do tego, proszę Państwa, wszystkiego, jeżeli chodzi o moją decyzję, dołożyły się również wspomniane przeze mnie rozmowy i spotkania z moimi rodakami. Rodacy, którzy ze mną rozmawiali, jak sądzę, nie byli prawnikami, nie wchodzili w tajniki prawne tych wszystkich rozważań. Nie były to zresztą na tyle długie rozmowy, żeby można było jakiekolwiek wnioski prawne z tych rozmów wyciągnąć. Ale z wszystkich tych rozmów, czy z większości z nich, można było wnioskować jedno: zaniepokojenie. Że po prostu ludzie, którzy ze mną rozmawiają, są zaniepokojeni sytuacją. Różnie argumentowali, mówili po prostu o spokoju, mówili o tym, że sporów mamy dookoła za dużo, a prawda jest taka, że prawdopodobnie gdyby ta ustawa zaczęła obowiązywać, to mielibyśmy kolejny spór. Polska znalazłaby się w sporze arbitrażowym z firmą, która uważałaby się za poszkodowaną tą sytuacją. Czy krótko mówiąc oznaczałoby to koszty? Tak, oznaczałoby to koszty dla Polski i to na pewno koszty niemałe, bo kwestia wartości, które wchodzą w grę, to są, proszę Państwa, miliardy dolarów. To nie ma co tutaj ukrywać. Wartość sprawy jest ogromna w tym przypadku.
Zaniepokojony! Pan prezydent Duda jest zaniepokojony! Panie prezydencie Dudo, ale czy pan się martwi, że ja też jestem zaniepokojony? No bo ja jestem całą sytuacją obecną zaniepokojony tym, co się dzieje od prawie 2 lat. Od 22 miesięcy. Ja jestem tym bardzo zaniepokojony. Ja bym chciał, żeby pan mnie przyjął na audiencji jakiej, żeby pan mnie wysłuchał, żeby pan wysłuchał też moich rodaków, którzy mają i podzielają moje zdanie i którzy są zaniepokojeni. Ale od kiedy pan jest taki troskliwy i od kiedy pan się tak troszczy tym, co myślą Polacy i że Polacy są zaniepokojeni? O kurczę, to ja nie wiedziałem, że pan jest taki dobry. Spory, pan się martwi, żebyśmy my się nie kłócili, moi drodzy. On się martwi, ten człowiek martwi się o nas, czyli trzeba mu podziękować, on się o nas martwi. Jakie pan ma dobre serce, no rewelacyjne. Firma poszkodowana, spór arbitrażowy, a to jest tylko Discovery. A jak na przykład jakiś tam Pfizer czy jaki też coś tam narobi w Polsce, to pan też nic nie zrobi, bo pan będzie się bał odszkodowań w milionach, w miliardach dolarów, kosztów. Panie Dudo, no nie podoba mi się to, co pan teraz mówi. Naprawdę, jest to bardzo niepokojące, bo z jednej strony pan się martwi, że Polacy są zaniepokojeni, że pan też tak fajnie chce Polaków pogodzić, a z drugiej strony pan się boi jakiejś firmy amerykańskiej i odszkodowania w sporach arbitrażowych? Miliardy dolarów? No to co będzie, jak inna firma upomni się o coś? To przecież my pójdziemy z walizami.
Więc z jednej strony to był niepokój o to, z drugiej strony był to niepokój także o to, po co nam kolejna sprawa, po co nam kolejny problem, mamy tych problemów dużo. Tak, proszę Państwa, mamy tych problemów dużo, bo rzeczywiście wiemy o tym, że z jednej strony mamy pandemię, a z drugiej strony mamy inflację, która jest, która dotyka nas wszystkich, mamy wzrastające ceny, które jeszcze bardziej dotykają nas wszystkich. Przecież widzę to, ja też płacę rachunki, ja też robię zakupy. W związku z czym jest to dla mnie sprawa oczywista i widzę to zaniepokojenie. I muszę Państwu powiedzieć, że podzieliłem zdanie większości moich rodaków, którzy uznali, że kolejna sprawa niepokojąca, kolejna sprawa jątrząca, kolejne spory nie są nam tak naprawdę potrzebne, a w każdym razie nie w tym momencie.
Haha, ja też widzę rachunki, ja też robię zakupy. No nie wydaje mi się, żeby pan biedował, żeby pan wiązał ledwo koniec z końcem. Ostatnio widziałem, pan niby robił zakupy, ale te zakupy to były tylko takie pod publiczkę. Pan znów mówi, że to nie warto wchodzić w spory, w żadne spory, to nie teraz, to teraz to trzeba tylko w zgodzie żyć, no po co się kłócić, no to nie podpiszę tego Lex TVN-u, no to nie będziecie się kłócić, drodzy Polacy, taki dobry jestem, ja też się martwię o inflację, o ceny prądu, gazu, ja się boję, ja już zrobiłem zakupy, węgiel kupiłem 10 ton, kupiłem, no nie wolno, ale ja tam mam piecyk, to sobie palę, nie? No tak się pan martwi, no pan się zabezpieczył pod każdym względem.
Takie ograniczenia powinny być w Polsce wprowadzone, ale powinny być w Polsce, proszę Państwa, wprowadzone na przyszłość. To znaczy dla tych, którzy będą chcieli w naszym kraju w przyszłości, po wejściu przepisów w życie, zainwestować, którzy będą w związku z tym wiedzieli, w jakich warunkach i na jakich warunkach tą inwestycję mogą prowadzić i w związku z tym, jak będzie wyglądała kwestia ich interesów, które się rozpoczą na skutek tego zainwestowania. Żeby ograniczyć możliwość udziałów i akcji posiadanych przez podmioty zagraniczne w spółkach, które są posiadaczami koncesji, czy będą posiadaczami koncesji medialnych w naszym kraju. Ale żeby zrobić to na przyszłość, żeby zrobić to dobrze, żeby zrobić to w sposób uporządkowany, bez wrzutek tak zwanych legislacyjnych, czyli jak wspomniałem, wrzucania w ostatniej chwili poprawek w drugim czytaniu, co jest sprzeczne z zasadami konstytucyjnymi, bez tym samym naruszenia prawa, a przede wszystkim, o co bardzo proszę, bez niepotrzebnego niepokojenia naszych współobywateli.
Panie Dudo, ale dlaczego to dopiero od tego, co będzie? Dlaczego dopiero w przyszłości, a nie od tego, co teraz jest, albo nie od tego, co było? No przecież jeśli my mamy jakieś takie dziwne umowy, niekorzystne, Dla nas to my tego nie możemy przerwać? My tego nie możemy zakończyć? To jest dziwne, bo ja nie wiem, co oni tam popodpisywali. Zobaczcie, jakie to jest zagrożenie, jakie niebezpieczeństwo wręcz, że my nie możemy przerwać jakiejś tam obietnicy, umowy, ponieważ no nie możemy. No bo nie możemy, no nie tego, co już było. My możemy to, co dopiero przyjdzie, czyli to, co przyjdzie, to, co teraz, to nie. O zgrozo, co oni tam podpisywali, czy my jesteśmy, no ja się boję. Powiem wam szczerze, ja nie wiem, co oni podpisywali, jakie niekorzystne umowy dla nas, z nami, bo to jest tylko TVN, a tam są jeszcze różne umowy energetyczne, różne umowy polityczne, różne umowy militarne. My mamy różne umowy. Ja przypominam po raz kolejny, że my kupiliśmy za miliardy chyba 32 F-35, 30 kilka. Oczywiście my ich jeszcze nie mamy, nie? To już 2 lata prawie, czy nie tam. My ich nie mamy, nie wiadomo, czy kiedykolwiek je będziemy mieć, no ale kupiliśmy, więc albo Stany są naszymi przyjaciółmi, albo są naszymi wrogami, bo ja już mam takie mieszane uczucia. Sam już nie wiem. Panie Duda, no mógłby pan się lepiej zastanowić nad tym faktem.
I bez naruszania ważnej zasady, zasady pacta sunt servanda. Proszę Państwa, jeżeli zawarliśmy umowę, a zawarliśmy umowę, to trzeba tej umowy dotrzymać. Jeżeli my nie będziemy dotrzymywali umów, to inni z nami umów też nie będą dotrzymywali.
Pacta sunt servanda. Jak to na Wikipedii jest napisane, kłamliwej Wikipedii. Umów należy dotrzymywać. Zasada wyrażająca się w tym, że osoba, która zawarła w sposób ważny umowę, musi się z niej wywiązać. Panie Duda, pan w swojej kampanii powiedział, że nie będzie pan za obowiązkiem, no to ja pana trzymam za słowo, że pan dotrzyma swojej umowy, no bo pan cały czas o umowie mówi. Caluteńki czas pan o umowie, że trzeba dotrzymywać, no to proszę, ależ proszę, będziemy dotrzymywać umowy, to niech pan dotrzyma.
Jeżeli my będziemy dotrzymywali umów, to zawsze będziemy mogli powiedzieć spokojnie, my umów dotrzymujemy. Jesteśmy solidnym i honorowym państwem, jesteśmy solidnym i honorowym społeczeństwem, a przede wszystkim odpowiedzialnym. Jeżeli co do czegoś się umawiamy, to tego przestrzegamy. Chciałbym jako prezydent, i nie widzę innej możliwości, żeby Polska właśnie tak była postrzegana w przestrzeni międzynarodowej, przede wszystkim przez naszych sojuszników. I w Unii Europejskiej, i w Sojuszu Północnoatlantyckim. To jest dla mnie jako prezydenta kwestia ogromnie ważna. A więc pacta sunt servanda plus spokój naszych współobywateli. Ja rozumiem, że w polityce są różne emocje. Ja rozumiem, że w polityce są debaty, czasem nawet bardzo żarliwe.
Martwię się i jest mi przykro z tego powodu, że czasem i w debacie politycznej, i także w debatach między obywatelami te granice kulturalnego sporu zostają przekroczone. Ubolewam nad tym ogromnie. Jest to dla mnie sprawa bardzo przykra, ale nie mam wątpliwości co do jednego. Jako prezydent Rzeczypospolitej muszę się wznieść ponad te wszystkie spory i spojrzeć na sprawę zdroworozsądkowo. I właśnie, proszę Państwa, tak na nią patrzę. Większość moich rodaków, większość moich współobywateli nie chce kolejnych sporów i moim zadaniem jako prezydenta jest w taki sposób działać, aby tych sporów uniknąć. Stąd właśnie taka, a nie inna decyzja. Dziękuję bardzo.
Jeżeli my nie będziemy dotrzymywać umów, to inni też z nami nie będą dotrzymywać. Czyżby pan się czegoś bał? A może dostał pan telefon i tam było powiedziane, wiesz co, panie, jak pan to podpisze, to my zabieramy naszych wojaków i pan z ruskimi zostanie sam i nikt panu nie pomoże, nikt pana nie obroni. My jesteśmy honorowi i odpowiedzialni. Jeśli się umawiamy, to przestrzegamy tych umów. My mamy być przykładem, mamy być pod pantofelkiem, mamy być po prostu pod butem. On się martwi, jest mu przykro, że w debatach granice zostają przekroczone, granice ludzkie, złości ludzkiej. Sprawa jest przykra i ubolewa nad tym. Przecież to od 6 lat czy od 7 cały czas się ludzie kłócą, a pan pierwszy raz mówi, że chce pan pogodzić ludzi i nie wkładać kija w mrowisko. Pierwszy raz. Musi się wznieść naród ponad spory i spojrzeć na sprawę zdroworozsądkowo. Obywatele nie chcą sporów i on musi nam w tym pomóc. No to panie Duda, szykują nam się jakieś segregacje. Pan nie chce sporów, no to niech pan ten problem jakoś rozwiąże, żeby jedni byli zadowoleni i drudzy byli zadowoleni, czyli jak ktoś chce, to okej, a jak ktoś nie chce, no to nie. I tyle w temacie. Bo teraz jest spór i tutaj nie chodzi o TVN. Teraz jest spór, żeby nie było tak jak w Austrii. To jest problem dla nas. Ciekawe, jak pan zareaguje. A pan mówi, że no to musimy być przykładem dla Unii, dla NATO, że my dotrzymujemy słowa. To wiecie, to jest tak na przykład, że on daje słowo, że będzie grzeczny, że będzie dobrym człowiekiem, prawda? Przychodzi jakiś złodziejaszek do domu, kradnie i na przykład pan Duda wychodzi i mówi: panie, ale ja jestem dobrym człowiekiem, no mógłby pan tego nie kraść. A ten złodziej mu mówi: ale daj mi święty spokój, biorę. No ale pan Duda jest grzeczny, bo obiecywał, że będzie grzeczny i chce być przykładem, świecić, więc nie będzie interweniował. I tak to jest w naszej realności, w naszej rzeczywistości, że jesteśmy pod pantoflem, że nikt się z nami nie liczy, bo wiedzą, że i tak Polski nie trzeba szanować, bo Polska zawsze nadstawi drugi policzek, więc możemy ją okładać. A teraz jak przyszło co do czego, TVN to tylko stacja, to tylko kanał telewizyjny. My sobie z tym nie potrafiliśmy poradzić. Duda mówi, że nie teraz.
Tak, to jest fajne, ale to nie teraz, dopiero w przyszłości. To jest uległość, to jest po prostu zwykła uległość. A ja pana trzymam za słowo, bo pan tutaj powiedział to. Powiedział pan, że umów trzeba dotrzymywać. Pacta sunt servanda. Panie Duda, pacta sunt servanda. Ja to panu będę przypominał cały czas. Pacta sunt servanda. Umów należy dotrzymywać. Pan mówił w swojej kampanii wyborczej prezydenckiej w 2020 roku latem, że pan ma takie poglądy, no to proszę dotrzymać tej umowy, ok? Ja na pana liczę. Bo pan sobie nie potrafił poradzić z TVN-em. Ja myślę, że pan zawiódł wielu Polaków, swoich wyborców. Mnie nie, bo ja wiedziałem, że to jest cyrk, moi drodzy, no przecież każdy wiedział, każdy zdroworozsądkowy wiedział, że to jest cyrk, że to jest tylko tak na pokaz, żeby ludzie znów trochę skłócić, a przecież właśnie tym czymś skłóciliście ludzi przed świętami, właśnie tym czymś, że były spory, ludzie wychodzili, już były spory, a wy teraz mówicie, że wy nie chcecie kłócić ludzi. Nie, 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 no to zaraz wyjdą, pani Lampart zaraz wyjdzie i znów będziemy się kłócić. Przecież wy zawsze będziecie się kłócić, a wiecie dlaczego? Bo pan dał TVP 2 miliardy, czy ile tam, a tam jest nawalanka cały czas na TVN, a no właśnie przez to rodzi się ta nienawiść między ludźmi. No to więc pan, dla mnie to jest hipokryzja, no bo skoro on najpierw kłóci ludzi ze sobą, a później mówi, że a, nie będę tego robił, bo nie chcę kłócić. Tak naprawdę dostał pan telefon, żeby tego nie robić. I jak przyjdą na przykład po swoje, zabiorą nam wszystko to, co mamy, to pan też nic nie zrobi, bo pan nie potrafił obronić naszej suwerenności, bo to, o czym mówię, obca telewizja, obce wpływy, ingerencja w nasze państwo, pan z tym nie potrafi sobie poradzić, to pan sobie z niczym nie potrafi poradzić i nie będzie potrafił poradzić. Z tymi większymi problemami to dziękuję za takiego prezydenta po prostu, dziękuję. Dobra, moi drodzy, trzymajcie się bardzo cieplutko, życzę wam wszystkiego dobrego. No takiego mamy, jakiego mamy. Cyrk na kółkach, wymyślili sobie jakąś zabawę pod publiczkę, jakąś historyjkę. Dokładnie wiedzieli, że to i tak nie przejdzie. Nie przejdzie dlatego, że nie mamy pozwolenia. Oni nie mają pozwolenia. My się zajęliśmy tym, oni przepychali różne umowy, ustawy, o zgrozo, co jeszcze. Oni robią podwyżki prądu, podwyżki życia, no jest gigantyczna podwyżka cen. I to tylko po to, takie tematy zastępcze. I tak sobie wyciągają co jakiś czas, a my się zajmujemy tym. A oni ubijają swoje interesy pod stołem. Trzymajcie się cieplutko, nie martwcie się niczym. Pozdrawiam was bardzo serdecznie i do usłyszenia niebawem. Cześć, pa pa.